Witam, z tej strony AXW. Dzisiaj będziemy... Otworzymy sobie paczkę z FIFA Mobile 2022. Wchodzimy oczywiście w event toty. Teraz odbierzemy sobie tutaj paczkę. Oczywiście ataker, bo tu możemy wygrać Müllera, Haalanda, Lukaku, Benzema, Salaha, Suareza, Kane'a, Neymara, Ronaldo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, otwieramy sobie paczkę. Zobaczymy, co wpadnie. Jest, będzie coś. Nic. Nie, coś jedzie, to ty. Francja, LW, Marsylia, Payet. Pięknie. Może wsadzimy go do składu. Payet. Na czym on jest? Akurat na LW. Ta LW to raczej będzie pasowało? Nic się raczej nie zmieniło. Dobra, to tak zostawiam. Niestety Payet nie miał okazji znaleźć się w mojej drużynie, ale może innym razem. Tutaj mamy mój skład. Na bramce Casteels, lewy napastnik Reina, środkowy napastnik Volland i prawy napastnik Salah. Teraz pomocnicy Modric, Wirtz i Bruno Fernandes. No a tutaj obrońcy Lodi, Boyata, Puyol i Arnold. 96 overalla, 62 zgrania. Tu jeszcze możemy coś odebrać. 15 punktów UL. Tutaj wchodzimy sobie w toty jeszcze. Te punkty. I do czego są te punkty? U toty pas. O, do tego. No i super. Możemy sobie odebrać jeszcze jedną paczuszkę. Możemy sobie jeszcze odebrać jedną paczuszkę. Nie, co ja robię? No właśnie, tutaj nowy event wyszedł. Liga Europy. Nie za bardzo mi się to podoba, bo dopiero niedługo będzie.
Event można będzie grać. Kółeczko się zakręci. Nie, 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 Europa League. Już to pokazywałem. Tutaj jest ty. I wchodzimy, żeby jeszcze paczuszkę dostać, tak? To sobie zrobimy to. Kogo tu można trafić? Kimi. To nie. To. O, to też nie. To też. O, Courtois można tu dostać? A, zobaczymy, może coś tu fajnego wpadnie. A jak? I ja to otwieram prawą ręką, jestem leworęczny. I zobaczymy, ja tu nie widzę, ja nie patrzę. Ajajaj, nie ma nic. Jest João Felix! Pięknie! João Felix. Utoty pas. To przeciwniśmy. Attacker. O, możemy sobie zrobić gold player. I co wypadnę? A, Goldzik. A nie, to nie, to nie, to nie. Usuwam. O nie. Idziemy dalej, jeszcze coś ma. Midfielder. Midfielder. Ma 7 punktów, a bierzemy sobie skill boosty. 12,5 tysiąca. Jest. Teraz kolejne sobie zbieramy. Już nam na nich raczej nie starczy, no nie. Nie zagram się tu meczyku, tylko tak chciałem tak to zrobić. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!